No rano padał śnieg, nie wiem, chyba trzeci raz w tej zimy. No i dziewczyny były oczywiście zachwycone, powiedziały, że idziemy na śnieg. No i oczywiście zanim wyszłyśmy, to już z tego śniegu nic nie zostało, jakieś po prostu tylko ochłapy. To co było, to się tym pobawiły. No niestety, zmiana klimatu, myślę, jest tutaj mocno widoczna. Wróciliśmy już do domu i powiem wam szczerze, że ta pogoda jest no po prostu beznadziejna, bo nie jest to ani taka prawdziwa zima, mroźna, nie jest to też taka jesień, jesień, bo jest straszny wiatr, niby jest ten śnieg, ale on się zaraz topi. No dziewczyny coś tam próbowały się bawić, ale szału nie było. No i wiecie, przychodzi mi na myśl tutaj oczywiście ta zmiana klimatyczna i to ogólnie jak niestety my źle wpływaliśmy przez wiele lat na tą naszą planetę i ją niszczyliśmy. I o tym trąbią wszystkie media, wszędzie się o tym mówi, więc myślę, że nie muszę tutaj powtarzać o tym, że należy po prostu w jakiś sposób pomyśleć o tej naszej planecie. Nie możemy być ignorantami i totalnie to olać, bo jednak no, ta planeta ma służyć jeszcze nam, naszym dzieciom, kolejnym pokoleniom. I myślę, że każdy z nas może zrobić takie małe, chociaż drobne kroki, drobne zmiany w swoim życiu, które mogą pomóc tutaj tej naszej planecie. I jak każdy z nas zrobiłby chociaż te kilka małych kroczków, bo też nie mówię, że każdy musi nagle o 180 stopni zmieniać swoje życie, to nie jest takie proste, sama o tym wiem.
Ale takie małe kroczki każdy z nas może zrobić i wtedy na pewno jakiś tutaj ogólny skutek to przyniesie i każdy powinien zacząć od siebie. Ja też od siebie jakiś czas temu już zaczęłam, od naszej rodziny zaczęliśmy. I może powiem Wam właśnie takich 5 podstawowych kroków, być może byłoby tego jeszcze więcej, ale nie będę teraz na siłę szukać, ale 5 takich podstawowych rzeczy, które zrobiliśmy, które myślę w jakiś tam dobry sposób przyczyniają się naszej planecie. No i po pierwsze to jest oczywiście segregowanie śmieci. Tak naprawdę to jest już obowiązkowe. I my segregujemy te śmieci w domu, segregują te śmieci nasze dzieci w przedszkolu, w wielu tak naprawdę miejscach już te różne śmietniki są i jest to ważne, jest to istotne. Jak ktoś ma właśnie dzieci, to uważam, to jest istotne, żeby też dzieciom uświadamiać pewne kwestie, a właśnie wyrzucanie śmieci, segregowanie śmieci, no to jest taka, myślę, podstawa, tak, że należy te śmieci po pierwsze wyrzucać do śmietnika, a nie zanieczyszczać naszą tutaj piękną planetę. No i też, aby segregować. Moje dziewczyny już powoli, powoli uczą się tego, co gdzie, do jakiego śmietnika, a jak nie wiedzą, to zawsze pytają, więc mają świadomość tego, że segregacja jest. Co jeszcze? Na zakupy chodzimy zawsze ze swoją reklamówką. Mamy takie reklamówki materiałowe i je później można wyprać. I zawsze staramy się właśnie iść ze swoją reklamówką, bardzo rzadko. To już tak weszło nam w krew, że bardzo rzadko nam się zdarza, że nie mamy. I co więcej, kiedy jestem też w sklepie i kupuję na przykład jakieś owoce albo warzywa, to jeżeli tego faktycznie nie muszę, no to też nie korzystam z tych, wiecie, foliowych reklamóweczek, czyli na przykład banany w kiści biorę bez tego, jakieś pojedyncze warzywa, owoce, czy nawet kilka, jak tam biorę 2-3 jabłka, też wrzucam je luzem do koszyka i kładę je luzem na tej taśmie, nigdy nikt mi tutaj jakby na to nie zwrócił uwagi. Oczywiście są takie warzywa, że na przykład jednak ten woreczek jest potrzebny, na przykład pomidorki koktajlowe, no w coś je muszę wrzucić. Ale chociaż tyle, chociaż trochę, tak jak mówię, małymi kroczkami. Kolejna rzecz, którą robimy, to na przykład nie kupujemy wody w butelkach plastikowych, tylko mamy taki fajny dzbanek. To jest akurat firma Brita, ale są też inne. I my po prostu pijemy wodę z kranu, którą właśnie filtrujemy w tym dzbanku. Cała nasza rodzina. Jesteśmy już, słuchajcie, do tego od dłuższego czasu przyzwyczajeni. I jest to ogromny plus, nie tylko dlatego, że właśnie kupujemy mniej tego plastiku, mniej go wyrzucamy, ale też dlatego, że oszczędzamy na wodzie, to raz. A jeszcze trzecia kwestia jest taka, że no nie musimy dźwigać tej wody, tak? Na przykład mamuśki, które mają mężów gdzieś tam wyjeżdżających, które muszą same zakupy robić, no to nie jest lekkie, żeby całą zgrzewkę wody przytachać do domu. Więc no to jest, uważam, świetne rozwiązanie. Wiadomo, że to trochę kosztuje, trzeba też kupować filtry, ale myślę, że warto. Kolejna rzecz jest taka, że ograniczyliśmy spożycie mięsa, bo niestety musimy sobie też zdawać z tego sprawę. Tu nie chodzi też o kwestie jakieś tam etyczne, o niejedzeniu zwierząt, ale po prostu o tym, że produkcja mięsa bardzo źle wpływa na naszą planetę, bardzo niszczy ją. I nie mówię tutaj, że zaraz wszyscy musimy być weganami, bo to nie jest takie proste. Natomiast na pewno my, Polacy, nie musimy jeść tak dużo mięsa, jak jemy, tak? Kanapka z szynką na kolację, kanapka z szynką na śniadanie i jeszcze oczywiście na obiad schabowy. My praktycznie w ogóle nie jadamy kolacji mięsnych. Naszym dzieciom też takich nie robimy. Raz, może dwa razy w tygodniu dziewczynki do śniadania zjedzą jakieś mięso, najczęściej w postaci parówki. A jeżeli chodzi o obiad, no to tak, to mięso się pojawia, natomiast też absolutnie nie codziennie. Tak jak mówię, słuchajcie, to nie jest nam potrzebne. Wiele już artykułów, wiele reportaży w telewizji na ten temat widziałam, że wystarcza nam tak naprawdę 100 gramów mięsa dziennie, nam dorosłemu. I to naprawdę, słuchajcie, jest bardzo mała ilość, więc my jemy takie mięsne obiady gdzieś około 3 razy w tygodniu. Poza tym jemy ryby i jemy też po prostu obiady takie, wiecie, typowo wegańskie, wegetariańskie, tak? Jajka też mają białko, strączki mają białko i ani to mięso nie jest takie zdrowe, żeby go tak dużo jeść. No i też po drugie właśnie ograniczając spożycie tego mięsa, też przyczyniamy się do tego, że mniej się go będzie produkować, no bo wiadomo, tu chodzi o rynek popyt-podaż, tak? Myślę, że nie muszę tego tłumaczyć, więc jak ludzie nie będą kupować tyle tego mięsa, to nie będzie się tyle tego mięsa produkować. Więc do tego Was też zachęcam, bo to też plus zdrowotny dla Was tylko może przynieść. I ostatnia rzecz, staramy się ograniczać korzystanie z samochodu, bo to też jest taka rzecz, która bardzo niszczy naszą planetę. Tutaj ja mam akurat blisko do przedszkola, więc to nie jest dla mnie jakiś duży wysiłek, że częściej staram się dziewczyny pieszo zaprowadzać, odbierać. Ale na przykład mój mąż, który wcale nie ma tak blisko do pracy, kiedy tylko nie leje jakiś intensywny deszcz, albo kiedy nie ma jakichś innych tam jeszcze spraw gdzieś po drodze do załatwienia, jakieś inne czynniki o tym zdecydują, to on praktycznie zawsze jeździ do pracy rowerem. I dzięki temu właśnie nie wypuszczamy spalin tak dużo z tego naszego silnika, a jednocześnie on też oczywiście dba o swoją kondycję i o swoje zdrowie. I jeździ nawet teraz zimą, mówię, chyba że jakiś strasznie zacinający jest deszcz, ale jak jest w miarę taka pogoda, to on jeździ rowerem. Do tego Was też zachęcam do korzystania z komunikacji miejskiej. Dzieciaki uwielbiają. Ja wiele razy z moimi dziewczynami w różne miejsca jeździłam tramwajem czy też autobusem. Jest to dla nich frajda.
Pociągami tak samo warto teraz jeździć, teraz są naprawdę te pociągi przyjemne, nowoczesne i bardzo fajnie się jedzie, więc naprawdę nie trzeba jechać wszędzie, nawet na dłuższe trasy samochodem. No i to by było 5 takich naszych, wiecie, rzeczy, które my gdzieś tam robimy, które nie są wcale trudne, nie uważam się, że jesteśmy nie wiadomo kim, że w ogóle coś takiego robimy, bo to jest proste rzeczy, proste kwestie, które można gdzieś tam u siebie poprawić. A myślę, że warto, żeby każdy z nas chociaż jakąś taką malutką rzecz zmienił, która właśnie pomoże naszemu środowisku. No i to tyle z takich tutaj poważniejszych wywodów, no ale takie tematy myślę też warto poruszać, też po to ten kanał tutaj mam. No i co? Idziemy dalej z tym vlogiem. Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś tam się ponagrywa. A przy okazji to pamiętajcie o tym, żeby pić dużo wody. Wasze zdrówko. A właśnie a propos kanapki z szynką, to zobaczcie, tutaj mamy taką fajną właśnie alternatywę. Można w Lidlu takie pasty dostać. To jest taki smalczyk z fasolki, a to jest pasta z tofu z cebulką i obie są naprawdę bardzo pyszne i właśnie to jest świetna alternatywa dla, wiecie, tej klasycznej kanapki z szynką. A oglądałam też w Dzień Dobry TVN, że właśnie takie pasty warzywne to jest trend żywieniowy na ten 2020 rok. Także ja też serdecznie w tym trendzie zostaję i Wam serdecznie polecam. Zaraz sobie właśnie zrobię takie pyszne kanapeczki.